Z racji 62. rocznicy podpisania Deklaracji Praw Dziecka firma Veolia przy współpracy z Fundacją Veolia Energia Polska zorganizowała warsztaty na terenie biblioteki i w ramach tych warsztatów chcieliśmy zachęcić i pokazać dzieciom, jak można żyć w tej ideologii w tej chwili zero waste, czyli bez śmieci. Się opiera tak naprawdę na takich 5 filarach, żeby przede wszystkim używać ponownie, rozsądnie gospodarować całym materiałem, który kupujemy tak naprawdę, no i produkujemy tych śmieci.
Dużo ludzi, dużo dzieci, dużo rodziców, wielu rodziców, mam nadzieję, że zadowolonych. Skorzystali w sumie z 8 stanowisk warsztatowych, każde dedykowane innemu tematowi, każde prowadzone przez inną osobę. Wszystko wokół tematów eko, oczywiście dostosowanych do odbiorcy, do najmłodszego odbiorcy.
Co można było zrobić na takich warsztatach?
Były m.in. warsztaty dietetyczne, gdzie można było spróbować przepysznych, zdrowych koktajli, gdzie dzieciaki mogły się dowiedzieć o tym, jak kupować, żeby nie marnować, co jest ważne przy wyborze pożywienia, przy zakupach. To było jedno stanowisko. Kolejne to dr Wow, czyli pan Piotr Kozera, który przyjechał do nas z Krakowa i który nauczył dzieci i rodziców, bo to akurat były stricte rodzinne warsztaty, jak skonstruować domki dla owadów, tak żeby im pomóc przetrwać zimę. Fantastyczne produkty powstały, przepiękne domy. Rodzice z dziećmi dumni wychodzili ze swoimi dziełami z biblioteki. Kolejne stanowisko, no to woskowijki, czyli takie specjalne materiały w 100% ekologiczne, bawełniane, pokryte cieniutką warstwą naturalnego wosku pszczelego, który zabezpiecza przed bakteriami, wirusami, grzybami i pozwala na przykład zastąpić w kuchni kompletnie nieekologiczną folię spożywczą, folię aluminiową, albo na przykład zawinąć dziecku kanapki do szkoły w taką woskowijkę. Ona jest zdrowa, ekologiczna, wielokrotnego użytku. Świetny pomysł na warsztaty, uważam. I zresztą miejsce, stanowisko popularne podczas tego spotkania. Kolejny przykład to były ekologiczne, bo wypełnione kaszą pęczak, bożonarodzeniowe krasnale. I jeszcze jedna rzecz, nasza wielkoformatowa gra planszowa z wykorzystaniem robotów, fotonów, podczas której dzieci uczyły się, jak segregować śmieci.
Generalnie klasyczny przykład na to, że poprzez zabawę możemy edukować.
Zdecydowanie, zdecydowanie. Cel był zresztą taki.
To nie była pierwsza akcja i mam nadzieję, że nie ostatnia w gminie Chrzanów tego typu.
Tak, tak, oczywiście to nie tylko w gminie Chrzanów, ale to w całej Polsce, bo to była akcja skierowana w tej chwili do Łodzi, Poznania, Świdnika i Chrzanowa i jak najbardziej będziemy tego typu akcje cały czas promować, cały czas będziemy realizować, ponieważ nasza firma dosyć mocno czuje się odpowiedzialna społecznie, jeżeli chodzi o naszą działalność też, ale też o środowisko to lokalne.